Astro Mażoretki Chełmżyńskiego Ośrodka Kultury. Daria Poddębice. Diament Płońsk. Daria Poddębice. Driady Uniejów. Enigma Zambrów. Fame Łódź. Fok Suchowola. Jucholinki Białystok. Pasja Ostrołęka.
Stella Sokółka. Takt Jasionówka. Tabor Majórki Suchowole. As Knyszyn. Afera Krypno. Mistrzostwa Związku Sportowego Mażoretek Okręgu Północno-Wschodniego. Organizatorami są Gmina Wyszków, Związek Sportowy Mażoretek, Stowarzyszenie Rozwoju Poprzez Taniec PROGRES i przekazuję głos pani prezes tego stowarzyszenia, pani Żaneta Cwalina-Śliwowska.
Dzień dobry Państwu, już teraz całkiem oficjalnie witam przede wszystkim wszystkie zawodniczki tutaj w gościnnym mieście Wyszkowie. Witam rodziców, trenerów, witam zgromadzoną tutaj na hali publiczność. Bardzo się cieszymy, że są Państwo z nami. Mistrzostwa Okręgu w Wyszkowie to jedna z cyklu czterech imprez Związku Sportowego Mażoretek, która ma wyłonić najlepsze zawodniczki, które zaprezentują się podczas Mistrzostw Polski w Dąbrowie Górniczej, a stamtąd będą mogły otrzymać awans na Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata. Także to jest bardzo ważna dla tych wszystkich dziewcząt impreza dzisiaj, ponieważ ona zdecyduje, które z nich będą mogły wypłynąć na szersze sportowe wody. Dlatego bardzo myślę, że są zestresowane tymi występami dzisiejszymi i proszę Państwa o zachęcenie ich i zagrzanie do boju gorącymi brawami.
Stowarzyszenie Rozwoju Poprzez Taniec PROGRES działa od 10 lat. Od 10 lat mam przyjemność być jego prezesem i zajmujemy się właśnie takimi rzeczami. Organizujemy rywalizację sportową, szkolenie sportowe młodych tancerzy w różnych formach tańca, nie tylko w mażoretkach. Jesteśmy, mam nadzieję, będziemy dalej z Państwem. Bardzo się cieszymy, że te mistrzostwa okręgu, które dzisiaj są rozgrywane w Wyszkowie, mogły powstać, chociaż były z tym problemy. I tutaj muszę zaznaczyć, że to nie tylko nasze stowarzyszenie organizuje dzisiejsze mistrzostwa, także w organizacji tych mistrzostw wzięły udział dwa kluby działające na Mazowszu, Alizma Sierpc i Diament Płońsk, Pasja Ostrołęka. To są trzy kluby, które wspólnymi siłami zorganizowały dzisiaj to wydarzenie w Wyszkowie. Brawo dla wszystkich. I tak, proszę Państwa, płynnie przejdę do takiej myśli, że właśnie współpraca jest najważniejsza, nie rywalizacja. Rywalizacja jest przez chwilę na scenie, na parkiecie tanecznym, ale kiedy my, kluby, trenerzy, działacze, rodzice współpracujemy wokół tej imprezy, tworząc ją tak naprawdę od zaplecza, to wtedy ona wychodzi najlepiej i najlepiej na tym korzystają nasze dzieci. Oczywiście ta impreza nie mogłaby się odbyć, gdyby nie to piękne miejsce, w którym tutaj dzisiaj jesteśmy, gdyby nie piękne i gościnne miasto Wyszków, które z ochotą przyjęło nas tutaj w gości i zapewniło nam wspaniałe warunki do organizacji dzisiejszej imprezy. Dlatego chciałabym poprosić tutaj do mnie pana burmistrza miasta Wyszków, pana Grzegorza Nowosielskiego oraz pana dyrektora Wyszkowskiego Ośrodku Sportu i Rekreacji, pana Adama Szymańskiego. Prosimy panów o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję Pani Prezes za te przemiłe słowa skierowane do naszego miasta. Dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców Wyszkowa. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Przede wszystkim zawodniczki, wyglądacie pięknie, na pewno wszystkie będziecie miały wspaniałe występy. Życzę zero kontuzji, rywalizacji fair play, a przede wszystkim wspaniałej zabawy. Gratuluję wszystkim dumnym rodzicom. Dziękuję bardzo, że wybraliście nasze miasto na organizację tych zawodów. Jesteśmy z tego bardzo dumni i życzymy wszystkim wesołej zabawy, świetnie spędzonej soboty i zapraszamy nie tylko przy takiej okazji do naszego gościnnego miasta. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, witam, tak jak Pani Żaneta już powiedziała, w gościnnych progach Wyszkowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Witam wszystkie zawodniczki i tak chciałem zadać pytanie, czy zawodnicy mogą się trafić? I wtedy jak się nazywają? Takie podchwytliwe pytanie. Witam zawodniczki. Mam nadzieję, że za kilka, kilkanaście godzin ten piękny uśmiech nie zniknie z Waszych twarzy. Będziecie wszystkie zadowolone, szczęśliwe z tego, mam nadzieję, pięknego dnia. Witam rodziców, witam trenerów, witam organizatorów. Dziękuję za wybór naszego miasta, naszego ośrodka i mam nadzieję, że to nie jest jednorazowy epizod, że będziecie wracali do nas. To jest nowa aktywność z tego, co ja kojarzę w Wyszkowie. Mam nadzieję, że się przyjmie, że są wśród nas również lokalni mieszkańcy, których również serdecznie witam i życzę fantastycznej zabawy. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze poproszę tutaj do nas członka zarządu Związku Sportowego Mażoretek, panią Edytę Gałecką, wiceprezesa.
Szanowni Państwo, kochane mażoretki, przede wszystkim na początku chciałabym przeprosić w imieniu prezes Związku Sportowego Mażoretek pani Marty Jabłońskiej, która ze względu na swój stan zdrowia nie może być dzisiaj tutaj z nami, ale w jej imieniu oraz w imieniu całego zarządu Związku Sportowego Mażoretek chciałabym życzyć przede wszystkim Wam, kochane tancerki, samych pięknych prezentacji, samych udanych startów, a Państwu niezapomnianych wrażeń i samych miłych wspomnień z dzisiejszego wielkiego święta Mażoretek. Dziękuję bardzo. I jeszcze korzystając z okazji, że jestem przy głosie, chciałabym również w imieniu całego zarządu bardzo serdecznie podziękować sprawczyni dzisiejszego zamieszania, pani prezes Żanecie Cwalinie-Śliwowskiej i tutaj w kierunku pani Żanety kierujemy gorące podziękowania i taki skromny upominek od nas za organizację i tutaj tej pani należą się największe brawa. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo za ten <laughs> upominek. Cieszę się, że ktoś docenia i widzi pracę taką od zaplecza, bo my pracujemy na zapleczu tak naprawdę, nie jesteśmy gwiazdami tego wydarzenia. Proszę Państwa, to jeszcze nie koniec podziękowań, ponieważ chcielibyśmy tutaj też w tej bardzo oficjalnej, bardzo uroczystej części podziękować osobom, bez których to wydarzenie by się nie odbyło, ponieważ zawodnicy nie byliby przygotowani. Trenerom bardzo prosimy pana dyrektora i pana burmistrza, żeby wręczyli trenerom upominki, które miasto Wyszków przygotowało dla trenerów, a panią Justynę proszę o wyczytanie wszystkich trenerów.
Zapraszam o wystąpienie tutaj na scenę Justyna Adamska-Puszcz, Kamila Baranowska, Katarzyna Bolowska, Aleksandra Cieślińska, Żaneta Cwalina-Śliwowska, Edyta Gałecka, Karolina Jóźwiak, Angelika Martyniuk, Adrianna Muller, Oliwia Olczyk, Natalia Olszewska, Adam Pigwowski, Justyna Jaworzyńska, Emilia Sańko, Martyna Woszczyk, Weronika Wydrzyńska, Patrycja Zarębska, Natalia Zieziula. Ogromne brawa dla trenerów. Oni spędzają długie godziny na salach treningowych, żebyśmy my mogli zobaczyć te 5 minut na scenie. I te ogromne brawa, tak. Prosimy trenerów, żeby zostali na scenie. Zapraszam tych, którzy dzisiaj najwięcej mają pracy i najwięcej godzin wysiedzą na naszej scenie. Katarzyna Grzegorzek, Karina Jóźwiak, Maciej Gruchlik, Izabela Borkowska, Wiktoria Gutkowska i nasz sędzia skrutiner Julia Antoniak. Ogromne brawa dla nich. Jeszcze raz. Katarzyna Grzegorzek, Karina Jóźwiak, Maciej Gruchlik, Izabela Borkowska, Wiktoria Gutkowska i sędzia skrutiner Julia Antoniak. Uśmiechamy się od ucha do ucha, 5 minut dla panów fotografów. Panie burmistrzu, panie dyrektorze, zapraszam też do zdjęcia.
Można poczuć się jak mażoretka. <laughs> Podtrenować uśmiech. Ogromne brawa jeszcze raz, bardzo serdecznie dziękujemy.
Kochani, została nam jeszcze najtrudniejsza rzecz dzisiejszego dnia, a mianowicie wspólne zdjęcie.